Witajcie kochani, dzisiaj będzie o roli przeciwnika w rozwoju duchowym. Ten temat może być momentami dość kontrowersyjny, natomiast bardzo serdecznie zapraszam do tego, żeby zostać ze mną do końca, um, dlatego że na pierwszy rzut oka te słowa, które będę do Was kierować, mogą wydać się dziwne albo obrazoburcze. Zapraszam serdecznie do wysłuchania tego materiału. Kochani, stawiam taką tezę. W momencie, w którym nie szanujemy swojego przeciwnika, nie mamy szansy na to, żeby wygrać z nim potyczkę. Przeciwnikiem może być osoba, która się nam sprzeciwia, to może być ktoś, kto próbuje zagarnąć naszą przestrzeń, albo ktoś, kto próbuje nas zmusić do tego, żeby zachowywać się niezgodnie ze swoją wolą. E, ogólnie rzecz ujmując, naturalną reakcją na tego typu zachowania jest agresja, tak i chęć obrony własnych granic. I a, jak to się generalnie ma, słuchajcie, do duchowości, nie? Tak naprawdę, no bo przecież y, teoretycznie mówi się o tym, że wszyscy jesteśmy jednością, miłością i tak naprawdę to, że peace and love, tak, et cetera, et cetera. Jak to się ze sobą łączy, jak to się ze sobą dodaje, jak w ogóle się to jest z tym ogarnąć, tak? Y, czym jest wu wei, no i w ogóle o co chodzi z tym przeciwnikiem? Jak do tego podejść od takiej duchowej strony? Także kochani, tak jak powiedziałam na początku, w momencie, jeżeli nie szanujemy swojego przeciwnika, to tak naprawdę nie mamy szansy na to, żeby wygrać z nim potyczkę. Z takiego duchowego punktu widzenia przeciwnicy pokazują nam nasze słabości, pokazują nieciągłości, pokazują to, co powinniśmy po prostu w sobie zobaczyć. Wskazują czasami na historię, która powinna zostać sobie przypomniana, z której powinny zostać wyciągnięte wnioski i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie rzecz ujmując, przestrzeń otaczająca nas, tak, jest, mówię o takich, to też na takim abstrakcyjnym poziomie, jest doskonałym instrumentem. Ona tak naprawdę odzwierciedla dokładnie wszystko, z czym powinniśmy się zetknąć, tak, a czego na przykład nie jesteśmy w stanie na pierwszy rzut oka dostrzec. Rzecz jest o tym, że ten świat bardzo często pokazuje, albo inaczej ukrywa przed nami te, pewnego rodzaju przestrzenie, które powinniśmy dostrzec i za które powinniśmy wziąć odpowiedzialność. W momencie, jeżeli występuje tak zwany wróg u bram, bez względu na to, czy ma on charakter indywidualny, czy też kolektywny, wskazuje on na te obszary, które pozostają w cieniu i pozostają w ukryciu. W związku z tym, w momencie, kiedy pojawia się taka osoba, czy też powiedzmy takie zjawisko, to oczywiście nie o to chodzi, żebyśmy się w tym momencie rzucili takiemuż na szyję, tak, z podziękowaniami, że jako to dobrze, że jest, ale warto wyciągnąć po prostu wnioski, które płyną z danego doświadczenia. I teraz mam wrażenie, kochani, że w momencie, w którym tak naprawdę obowiązuje w danym społeczeństwie narracja, tak jak w naszym, że po prostu osoba, która jest przeciwnie do nas spolaryzowana albo reprezentuje poziom, jakby pogląd sprzeczny z nami jest tak naprawdę do ostrzału i generalnie do, jakby to powiedzieć, zdekapitowania w cudzysłowie, to my w tym momencie tracimy bardzo dużą szansę rozwojową, bo to, tak jak powiedziałam, nie rzecz o tym, żeby po prostu uwielbiać kogoś, kto nam sprawia ból i cierpienie, ale tak naprawdę traktować tego kogoś jako pewnego posłańca z informacją, a którego niekoniecznie trzeba zapraszać do domu na herbatę i się z nim herbatnikować, tak? Ale podziękować za tą informację i tak naprawdę zająć się tym, co ona ze sobą niesie. Jest coś takiego, kochani, jak wu wei, czyli działanie bez działania. O co tutaj chodzi? My tak naprawdę możemy z grubsza powiedzieć, że występujemy na takich dwóch warstwach, które równolegle się toczą. Taka wewnętrzna, tak, w której jest miejsce na miłość do siebie, do bliźniego, i taka zewnętrzna, która jest związana z menedżowaniem bieżącej sytuacji, a na różnych stopniach materialnej subtelności, tak, od granic takich bardzo fizycznych, konkretnych, aż po tematy, które są bardziej subtelne. I teraz w tym drugim obszarze my mamy pewnego rodzaju obowiązek utrzymywać porządek i jakby bezpieczeństwo, tak dla samych siebie, ale także dla osób, które są nam bliskie, po to, żeby po prostu wprowadzać tam harmonię i rodzaj takiego, wiecie, luzu, poczucia bycia jak w domu. Kwestia jest taka, że jeżeli ktoś przychodzi do naszego ogródka i zaczyna generalnie w nim burzyć pewne rzeczy, to naszym obowiązkiem jest grzecznie, czy też mniej grzecznie, w każdym razie stanowczo, poprosić o to, żeby tą przestrzeń opuścił. Natomiast kwestia jest też taka, kochani, że my tak naprawdę musimy w pierwszej kolejności zobaczyć, że tak naprawdę mamy też do tego prawo, tak? I że to nie jest coś, co jakby wymaga tego, żeby, nie wiem, odwoływać się do zewnętrznego autorytetu albo powoływać się po prostu na jakieś zewnętrzne okoliczności, ale powinno to płynąć raczej z poczucia tego, że jako ludzie jesteśmy tutaj, tak, mamy tutaj swoją obecność, swoje ciało, skoro jest tak, to znaczy, że mamy jakby pewną przestrzeń do życia, tak, i powinniśmy ogólnie w dobrostanie i harmonii tutaj móc sobie funkcjonować, tak. Oczywiście do tego włączam, to brzmi bardzo idealistycznie, zdaję sobie z tego sprawę, natomiast tutaj dodatkową okolicznością burzącą to wszystko jest fakt, że my po prostu żyjemy w świecie odwróconego prawa, tak, które ma niewiele wspólnego z tym, co, o czym tutaj powiedziałam. Niemniej nie zmienia to faktu, że w ogóle jakakolwiek droga, która ma prowadzić do naprostowania obecnego stanu rzeczy, wiedzie przez to, że my tak naprawdę budząc siebie w świadomości, w pełni człowieczeństwa i też zrozumienia swoich praw, tak, takich istotowych, Zaczynamy dbać przede wszystkim o swój własny dobrostan. I teraz, kiedy nagrywam w ogóle ten film, jakby astrologowie to też skomentowali sytuację na niebie, węzeł północny przechodzi do byka, tak, czy jest aktualnie w byku, a byk jest o samowystarczalności, o swoich właśnie, o swoim terytorium też, tak, o swoim tak naprawdę, nie wiem, wyposażeniu wewnętrznym i zewnętrznym, tak, naszego, że tak powiem, jestestwa. Dlatego też w momencie, w którym nasze dobra są naruszane, tak, czy powiedzmy, nie wiem, są poruszane jakiekolwiek kwestie samowystarczalności, to ten archetyp byka po prostu tutaj jakby tym gospodaruje, tak, i za to odpowiada, więc myślę, że to jest dobry moment do tego, żeby po prostu przyjrzeć się też swoim zasobom, swoim przestrzeniom i tak naprawdę temu, co, czym my ogólnie tutaj dysponujemy, tak, na okoliczność też e, wszystkich wydarzeń, tak, mniej czy bardziej abstrakcyjnych, tak, czy tych symbolicznych, czy konkretnych, które aktualnie przez przestrzeń się przetaczają. No i tak poczuć, że tak naprawdę mamy prawo, tak, skoro tutaj jesteśmy i skoro ogólnie występujemy w charakterze po prostu obecności, mamy prawo korzystać ze swojej własnej przestrzeni, tak, i ze swoich własnych zasobów. Okej, w połączeniu z innymi, natomiast w pewnych określonych warunkach na równorzędnych zasadach. Jeżeli te zasady są naruszane, to mamy, mamy obowiązek wręcz nawet dawać temu odpór, tak? W sensie takim, że oczywiście na głębokim poziomie, na takich bardzo szerokich horyzontach czasowych, to wszystkie zdarzenia, powiedzmy takie, powiedzmy nawet przepychanek, tak, mają, dążą do tak zwanego dobrego końca, czyli innymi słowy rzecz jest o tym, żeby wszyscy sobie uświadomili, że tak naprawdę w zasadzie jadą na jednym wózku, tak, i że y, rzecz jest o tym, że w interesie wszystkich tak y, zasadniczo jest utrzymywanie pewnego dobrostanu i harmonii, tak, dlatego że to jest in plus dla wszystkich. Natomiast, tak jak powiedziałam, no, nie bujam na różowej chmurze, zdaję sobie sprawę z tego, że życie na ten moment jest takie, jakie jest i część osób, które tutaj są, występują w roli tych tak zwanych, którzy mają za zadanie nam pokazać, w których miejscach no, na przekraczanie własnych granic i tak naprawdę nadwyrężanie siebie pozwalamy. Um, Dlatego Wu Wei, tak, o którym wspomniałam tutaj przed chwilą. Rzecz jest o tym, że podejmujemy działania, które są słuszne i konieczne do tego, żeby utrzymać dobrostan i harmonię, tak? Natomiast rzecz jest o tym, żeby na tyle, ile to możliwe, nie odsądzać tej strony przeciwnej od czci i wiary, żeby nie odbierać im tak naprawdę człowieczeństwa. A wiecie co, to jest trochę, można porównać do takiej sytuacji, że powiedzmy w momencie, kiedy powiedzmy teoretycznie mamy rodzica, który nas źle traktował e, za dziecka, to my tak naprawdę nie tyle, że odwdzięczamy się pięknym za nadobne, ale odwdzięczamy się, czy powiedzmy postępujemy tak, jak jest słusznie, czyli nawet jeżeli się nami nie opiekowano i nie troszczono, to my w tym momencie zachowujemy się poprawnie, czyli tak jak tak w gruncie rzeczy ludzie powinni się do siebie nawzajem zachować. A nie dlatego, żeby gdzieś tam z tyłu głowy mm, oczekiwać tego, że może tym razem rodzic po prostu zobaczy nas i pokocha, tak? Dlatego, że zobaczy, że jednak jesteśmy fajni, ale na okoliczność tego, że po prostu tak jest słusznie i tak trzeba, tak? Jeżeli chodzi właśnie o wersję wu wei, tak, czyli o to działanie bez działania, to jasne, że my jesteśmy bardzo często zmuszani przeprowadzać pewnego rodzaju działania, które mają na celu danie odporu, tak, pewnym agresjom, które w naszą stronę są kierowane. Natomiast jeżeli mamy to poczucie, że jest to pewnego rodzaju informacja, a ta druga strona w danym momencie po prostu występuje w charakterze kukiełki, którą jest nam przesyłana pewnego rodzaju treść, tak, to my w tej sytuacji um, jesteśmy stawiani, um, powiedzmy, w stan gotowości do tego, żeby przejrzeć czy zobaczyć, powiedzmy, te obszary, których do tej pory być może nie zdawaliśmy sobie sprawy, że w ogóle nawet mamy, tak, i że na, przez to, że jakby to nasze spanie, tak, przez to jest zagrożony dobrostan, tak, naszych, naszych obecności, naszych struktur, a to z drugiej strony mamy tak naprawdę zrozumienie i szacunek do tej istoty, która tą informację przynosi. I to jest, kochani, tutaj kluczowe, tak? W sensie takim, że rzecz jest o tym, że um, w sensie takim, że konflikty, przepychanki to jest coś, co ludzkości towarzyszy od tysięcy, jeżeli nie dziesiątek czy setek tysięcy lat. Natomiast z bardzo szerokiego punktu widzenia to wszystko, co się tutaj wydarza, ma za zadanie uświadomić wszystkim tak naprawdę, z naciskiem na wszystkim, że w pierwszej kolejności trzeba dbać o swoją własną przestrzeń i jej harmonię, tak, i taki powiedzmy dobrostan, z zaznaczeniem, że dobrostan to nie jest to, że po prostu żyję sobie czyimś kosztem, tak, albo pozwalam, że tak powiem, siebie, jakby to powiedzieć, używać, tak, po to, żeby zapewnić sobie powiedzmy rodzaj poczucia bezpieczeństwa. Tylko że odpowiedzialnie i w pełni tak naprawdę stajemy za sobą, tak, i bierzemy za siebie odpowiedzialność za wszystkie konsekwencje, które wynikają z naszych postępowań. A przeciwnik jest tym, który pokazuje te miejsca, w których powinniśmy jeszcze się sobie przyjrzeć. I chociażby z tego tytułu warto mieć e, szacunek, tak, do istot, które zwyczajnie tego rodzaju posłannictwo nam tutaj przynoszą. Bo nie jest to łatwe zadanie, tak? Zauważcie, że tak naprawdę my najwięcej uczymy się od osób, które dokonały bardzo ciężkich postępków, tak, w naszym kontekście, które, przyzwo- które przywołały sporo bólu i cierpienia. I bynajmniej nie dlatego tak mówię, że uważam, że Apoteoza cierpienia jest tutaj potrzebna. Rzecz jest o tym, że my z jakichś względów po prostu nie chcemy zobaczyć pewnych spraw dopóty, dopóki nie zaczną nas boleć. Także niestety na ten moment to tak wygląda, że osoby, które przynoszą nam cierpienie, przynoszą też nam pełniejszą wiedzę o sobie, tak? Ale nie dlatego, że są cudowne i wspaniałe i trzeba je wielbić, tak jak powiedziałam wcześniej, tylko dlatego, że po prostu konfrontują nas samymi ze sobą, tak? I jakby z tym, co powinniśmy w sobie zobaczyć. Um, oczywiście to nie chodzi o to, że to są nasi aniołowie, tak? E, tak w cudzysłowie rzecz ujmując. To są raczej osoby, które zostały zmuszone przez życie, przez przestrzeń, przez okoliczności do tego, żeby po prostu takimi się stać. Na takiej samej zasadzie, jak wystąpiły pewne rzeczy w naszych życiach, które pozwoliły nam nie widzieć rzeczy istotnych. No i w tym momencie spotykamy się razem, tak naprawdę sobie nawzajem pewne rzeczy pokazując. Weźcie też pod uwagę, kochani, że ym, rzeczywistość dąży do wypełnienia się, do zharmonizowania, do integracji przeciwieństw, tak, w taki mądry, świadomy sposób. Ciężko jest zintegrować coś, czego się nie widzi, tak? Nie ma w tym momencie szans na wolność, nie ma szans na uwolnienie. A tak naprawdę przecież nam wszystkim tutaj o wolność zasadniczo chodzi. Dlatego bądźmy mądrzy w tej całej sytuacji. Oczywiście, e, jasne, dążmy do tego, żeby tworzyć takie pola rzeczywistości, w których nie trzeba będzie sobie nawzajem takich rzeczy bardzo mocno pokazywać, tak? Bo o tym jest tak naprawdę cały proces ewolucyjny. Natomiast, tak jak powiedziałam na początku, bez szacunku do przeciwnika ciężko jest wygrać tą potyczkę, tak? Walka się toczy w cudzysłowie o władzę, a zasadniczo, jeżeli człowiek już dojrzeje, tak, to zdaje sobie sprawę z tego, że jedyna, jedyną władzę, jaką można mieć, to nad samym sobą. Ciężko jest władać czymś, czego się nie widzi, tak, czego nie ma się świadomości i nie ma się możliwości jakby wejścia w pewien taki mm, transmutacyjny proces przemiany, tak, jeżeli owo coś wyrosło w ciemności, wyrosło jakby w zapomnieniu, wyrosło w braku światła. W momencie, kiedy pojawia się przeciwnik w naszym życiu, dotyka tych miejsc i pokazuje, gdzie powinniśmy przykuć większą uwagę, co, jeżeli ten proces jest poprawnie zmetabolizowany, ostatecznie nas uwalnia. Także kochani, jeżeli macie ochotę, zapraszam na Fronezis, na Telegram, na Facebooka. A tymczasem dziękuję bardzo za uwagę. Dzięki, że byliście tutaj ze mną, że wysłuchaliście tych kilku słów. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia następnym razem.